Cześć, dzisiaj jesteśmy na stadionie Lecha, na stadionie Poznań, nie tylko Lecha. Rozmowę będę prowadził z Adrianem Łazowskim, marketing managerem spółki Stadion Poznań.
Dokładnie. Senior Event Marketing Managerem.
Tak jest, czyli osobą jeszcze bardziej doświadczoną, z którą porozmawiam o tym, jakie eventy lub inne imprezy można zorganizować poza meczem. Także zapraszam do materiału. Z jakimi wyzwaniami mierzycie się jako firma, przede wszystkim jeżeli chodzi o organizację wszelkiego rodzaju imprez, bo wiem, że organizujecie i imprezy dla firm.
Tak, Stadion Poznań to nie tylko jest miejsce rozgrywania meczów przez Lecha Poznań. Stadion to też jest miejsce, w którym firmy mogą organizować różnego rodzaju wydarzenia, konferencje, bankiety, pikniki.
No właśnie, bo oprócz samego stadionu i tej powierzchni, którą tutaj mamy i na której można powiedzieć najwięcej osób bywa, są także e, miejsca na stadionie, które także przyciągają, można, można powiedzieć, tłumy. Macie klub B siedemnaście, jest restauracja Podanie. No właśnie, co byś powiedział o tych miejscach, jakie imprezy tam byście możecie zorganizować, kogo możecie zaprosić, jakie eventy organizujecie?
Poza y, przestrzeniami stadionowymi mamy również y, B siedemnaście, klub muzyczny B siedemnaście oraz restaurację Podanie. Klub muzyczny B siedemnaście głównie organizujemy w tej przestrzeni koncerty. Natomiast bardzo duże zainteresowanie jest również, jeżeli chodzi o bankiety firmowe na tej przestrzeni. Sala jest bardzo dobrze wyposażona, mamy profesjonalną technikę, mówimy tutaj o oświetleniu czy, czy nagłośnieniu. Natomiast jeżeli chodzi o restaurację Podanie, no głównie przyciągamy tutaj, naszym celem jest przyciągnięcie kibiców. Nasza polityka, jeżeli chodzi o restaurację, to jest jak największe transmitowanie wydarzeń sportowych, ale również organizujemy tam wydarzenia okolicznościowe.
Mhm.
Jesteśmy w stanie organizować wydarzenia okolicznościowe oraz imprezy zamknięte dla, dla firm.
Szeroki wachlarz możliwości tak naprawdę te jedne, jedna i druga przestrzeń daje nam. Ale ja wiem też, że wiele rzeczy się dzieje wokół stadionu, nie tylko jakby stricte na samym stadionie czy w tych lokalach, ale jakbyś powiedział, bo też są różne festiwale, latem przede wszystkim wiele imprez się odbywa takich plenerowych. Jakbyś krótko powiedział właśnie, no z czego poznaniacy tak naprawdę mogą skorzystać, będąc tutaj w okolicy stadionu.
Jeżeli chodzi o przestrzenie wokół stadionu, tak naprawdę mamy nieograniczone możliwości, bo możemy organizować różnego rodzaju festiwale. Przykładem jest chociażby cykliczny festiwal food trucków, który odbywa się dwa razy w roku, edycja wiosenna i jesienna. W okresie właściwie marca, kwietnia Każdego roku odbywa się Niebieska Fala, bieg Niebieska Fala, która jest nieodłącznym elementem też stadionu, ponieważ gdzieś tam połączyliśmy siły i wspólnie, wspólnie organizujemy tutaj wydarzenie biegowe.
Mhm.
I jeżeli chodzi o inne przestrzenie, mamy również przestrzenie piknikowe. Tutaj mówimy o strefie sportu, która jest przy ulicy Ptasiej, od strony ulicy Ptasiej.
Mhm.
Przestrzeń, która ma około dwunastu tysięcy metrów kwadratowych. Jesteśmy w stanie tam robić eventy, pikniki firmowe dla około trzech tysięcy osób. Przestrzeń jest wyposażona w halę namiotową o powierzchni osiemset metrów kwadratowych. Jest boisko do siatkówki, boisko piłkarskie.
Ciekawą rzeczą jest to, że no jesteście bardzo rozpoznawalną marką, każdy kojarzy stadion w Poznaniu. I chciałem dopytać o naszą współpracę tutaj, bo jesteście dużym brandem, dużą, dużą firmą, natomiast no, też się pozycjonujecie. Właśnie to, co, co, co Wam to przynosi, jaka, jaką korzyść od, od, jako Stadion Poznań macie z tych działań w internecie.
Dlaczego się pozycjonujemy? Pozycjonujemy się dlatego, ponieważ chcemy zwiększyć rozpoznawalność Stadionu Poznań poza tym, że stadion, na stadionie rozgrywamy tylko mecze. I przede wszystkim działamy tutaj biznesowo, czyli organizujemy wydarzenia i chcemy zwiększyć nasz zasięg, naszą widoczność na rynku, przede wszystkim poznańskim, aby firmy wiedziały, że mogą przyjść kompleksowo u nas zorganizować takie wydarzenia. Ponieważ poza, poza tym, że mamy własne przestrzenie, mamy własny zespół eventowy, który organizuje wydarzenia od tak naprawdę samego początku do samego końca.
Adrian, jesteśmy w tej chwili w Skyboxie, czyli w strefie, y, która jest wynajmowana na, głównie na mecze, tak? W przypadku tutaj stadionu. Natomiast no, macie też podobne y, pomieszczenia do organizacji właśnie imprez. No, chciałem Ciebie zapytać, y, jakie takie największe wyzwania są dla Ciebie jako y, event managera co do właśnie skoordynowania tych wszystkich prac? Macie zespół ludzi, jest to bardzo duże przedsięwzięcie, które należy podjąć. Jak, jak sobie z tym radzisz? Jak, jak, jak to ogarniasz?
Tak, jesteśmy obecnie w jednym ze skyboxów. Jest to skybox należący do naszej firmy, Stadion Poznań, do którego zapraszamy naszych gości w trakcie meczów. Przede wszystkim najważniejsze jest odpowiednie dobranie przestrzeni do rodzaju wydarzenia, do grupy, która będzie brała udział w wydarzeniu. No i przede wszystkim tutaj też bierzemy pod uwagę całą otoczkę, czyli technikę, czy atrakcje są organizowane. Możliwość wybierania, dobierania przestrzeni, ilość tych przestrzeni tak naprawdę powoduje, że te bariery jakiekolwiek by się nie pojawiały, Jesteśmy w stanie sobie zminimalizować do, do naprawdę minimum.
Mhm. Czyli w tym przypadku, rozumiem, gracie doświadczeniem. <laughs>
Dokładnie tak. Przede wszystkim doświadczeniem. Tak naprawdę mamy tutaj zespół, który, który ma doświadczenie w pracy na stadionie no, dobre kilka lat. Jesteśmy w stanie zrobić na stadionie wszystko. Jeżeli nie zrobimy, nie zorganizujemy konferencji na naszych przestrzeniach, mamy tak naprawdę do wykorzystania trybunę, na której również jesteśmy w stanie zorganizować konferencje i nieraz nam się zdarzało takie wydarzenia e, organizować.
Mhm.
E, więc dla wymagających stworzymy coś wyjątkowego.
Adrian, to krótko porozmawiajmy też, jak się zaczęła nasza wspólna przygoda.
Pandemia zmusiła nas do poszukiwania nowych rozwiązań, aby zwiększyć e, widoczność e, naszej działalności. Po zebraniu ofert różnych firm i rozglądania się, jeżeli chodzi o, o e, firmy, które zajmują się pozycjonowaniem, no to przede wszystkim, co mnie skłoniło do tego, że wybrałem Was, no przede wszystkim pierwszy kontakt, który był kontynuowany od samego początku, było prowadzenie trochę, wprowadzenie nawet bym powiedział, do świata tego pozycjonowania i potrzebowałem po prostu firmy, która będzie w stanie mi to na prosty język wytłumaczyć, która przede wszystkim poprowadzi mnie i, i wyprowadzi gdzieś tam nasze działania w odpowiedni sposób.
Mhm. Jakie działania y, wspólnie prowadzimy, jakie obszary, w jakich obszarach wspomagamy Was, współpracujemy?
Zwiększyła się widoczność w sieci naszej strony internetowej, natomiast no, tak naprawdę kwestia waszego doradztwa, wiemy, z czym się mierzymy, jakie problemy posiadamy i faktycznie jesteśmy na etapie budowy nowej strony ze względu na to, że jest bardzo ciężko obecnie wypozycjonować nas, wypozycjonować przede wszystkim to, co chcemy pokazać, czyli pokazać Stadion Poznań trochę z innej strony, że faktycznie tutaj można zorganizować wydarzenia, konferencje, że mogą zorganizować wydarzenia firmy z okolicy Poznania i nie tylko.
Mhm. Mhm.
Przez gdzieś tam doradztwo z, z waszej strony no doszliśmy do wniosku, że, że będziemy musieli poczynić tutaj jakieś większe zmiany, czyli zbudowanie nowej strony internetowej.
Zbliża się sezon, więc pracy pewnie będziesz miał ogrom. Nie zabieram Tobie więcej czasu. Bardzo Tobie dziękuję za spotkanie i jesteśmy w dalszym kontakcie.
Ja również dziękuję i mam nadzieję, że ta współpraca będzie dalej tak owocna, jak do tej pory pracowaliśmy.
Również to wierzę. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam do materiału.